Siema, siema, mamy wtorek, dwudziesty czwarty grudzień, więc Wigilia. Ciekawe, ile będzie roboty, na aplikacji jakieś pięć dych, z listy podobnie, no ale i tak nie będę tyle brał, wezmę trzydzieści max, żeby do dwunastej to skończyć. Nie wiadomo, o której wyjadę z firmy. No ale tyle. Widzimy się po rozładunku. Mam nadzieję, że wczorajsza taka wersja wam się podobała tego filmu, tako inno, że coś tu z drogi i od razu też moja facjata było widać. Może coś takiego będę robił częściej, zobaczymy. No chyba, że skończę nagrywać, to nic nie zobaczymy, ale tyle. Widzimy się po rozładunku. No i już po rozładunku, <laughs> cimno jak w życiu. Jest godzina siódma rano, ja mam trzydzieści pięć punktów, więc nie za wiele. Choć mam takie chyba trzy czy cztery niepewniaki, bo pewnie będą pozamykane, no ale trudno, zwiedza, nic nie zrobię. Wziąłem to, wysyłek ludziom S M S-y o szóstej, nie ma spania, no ale nikt mi nie odpisał, ale dobra, będziemy działać. Kurde, aby my tak codziennie wyjeżdżali, to by było zajebiście o ósmej na rejonie, ale niestety tak nie bycie. Kurde. No nie gadaj, że jeszcze szlabany są zawarte. Co za... Nie rozumiem teraz tego, kurde, czemu nas nie wypuszczają. No ale dobra. Tak to wygląda. Będę leciał. Pewnie się coś tam odezwę na Rydułtowach. Te filmy chyba będą bardzo krótkie, no bo... No bo jak mają być długie, jak jest... Czemu nas nie puszczacie?
Bo jeszcze cofka idzie, czemu już wyjeżdżacie wszyscy?
Kurwa... Kurwa, godzina na rejon.
No wiem, że jest Wigilia, jest godzina na rejon, ale...
A wiesz, że mamy godzina na rejon, a o, dwu, a o dwunastej musimy stamtąd już uciekać z Dominikiem.
Ja wiem. Przejedź bokiem, to ja ciebie wypuszczę, bo ty masz...
Dominik też.
Dobrze.
No i zajebiście. Tak się to załatwia. No, godzina na rejon, bo oni nas nie chcą puszczać, kurde. Więc tego nie rozumiem. A tak się to załatwiło. Nie ma lipy. A, dobra, zapomniałem, że nagrywam. <laughs> A, dobra, widzę się na Rydułtowach.
No już po lekko jestem na Rydułtowach. Zostało mi jakieś pięć minut, żeby dojechać. Więc nie ma źle. Fajnie się jechało, drogi są puste.
Za trzysta metrów na rondzie prosto.
Bo
Drugi wyjazd.
ludzie mają ogólnie wolne większość. Podejrzewam, że z osiemdziesiąt procent ludzi powybierało sobie urlopy, albo firmy nie pracują, albo cokolwiek. Po prostu mają,
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
po prostu mają wolne. W sumie z tego co wiem, to G L S Niemcy też ma wolne. G L S Polska pracuje. Nie wiem, od czego to zależy, ale pewnie jakieś inne przepisy są, polityka i w ogóle wszystkiego. Ale dobra, mniejsza o to. Robimy te trzydzieści pięć stopów. W sumie jeden rzek już zrobił, bo paczka była do mnie, a w sumie do mojej siostry. Ale to...
Za dwieście metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ale to koledze wziąłem ta paczka bez sensu, żeby tam jechał, a ona zamówiła sobie do roboty, bo myślała, że wczoraj będzie ta paczka.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
No i tak co napieram na tych Rydułtowach, jest ósma dwadzieścia siedem. Kurde, bele, ósma dwadzieścia siedem. I mam zrobione siedem punktów już. Albo dopiero, no już powiedzmy czternaście na godzinę. To myślę, że dziesiąta trzydzieści powinno być koniec. Ale tak realistycznie patrząc, to o jedenastej powinienek być po robocie. Przynajmniej bych chciał.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Chołek jak, chołek jak nie do, do swoich pięciu, kurde, liter, to by był chory normalnie. No, zawsze coś musi. Więc zobaczymy, jak to będzie. No, cisna dali, no. Cisna, cisna. Nie wiem, co gadać nawet, bo, bo nie ma nawet o czym, nie ma roboty za bardzo, więc nic się nie dzieje za wiele. Dobra, jadę na Kaufland gibko i tyle.
No, jedna firma zamknięta, teraz mi pani dzwoniła, ale mieszka też w Rydułtowach, więc ta paczka, która w sumie na firma, i to dużo paczka, powiedziała, że jak chce, to mogę jej do domu przywieźć. No pewnie, że chce, tym bardziej, że w piątek mamy wolne. Ech. Przynajmniej, przynajmniej nasza ekipa. No musimy porozwozić właśnie wszystko, żeby nic nie zwieźć na firma. Więc super. Cały prawie tydzień wolnego. Tutaj no piątek, wtorek, eh, poniedziałek, wtorek, zaś wolne. Ciup, normalnie. Potem no czwartek, piątek, zaś wolne. Masakra. Zajebiście. No ale dobra. Działamy, działamy, działamy. Cieszę się bardzo, że w piątek będziemy mieli wolne. Więc jada dali, jada dali. Działam, działam, dali działam. Robię teraz plebiscytowo jeden punkt terroru. Na Tetmajera muszę jechać, bo mam N C plus zamknięte dzisiaj, ale pani mieszka na Rydułtowach, więc powiedziała, że jak chce, to mogę jej do domu przywieźć. No zawieza, co mam to zwozić na, na firmę, jak to wielkie i duże, kurde, i ciężkie, bo to chyba dekodery czy cokolwiek to tam jest. I potem pojadę na Łokietka, dwa szybkie punkty, mam nadzieję, i dwa na Orłowcu. Dziękuję, po robocie jest dziesiąta. Myślę, że do jedenastej to tak, kurde, na lajciku, bez jakiegoś gonienia się ani nic. Zostało mi dwanaście punktów, więc tyle. Dobra, mamy koniec, jest za dziesięć, jedenasta. Do jedenastej chciałem skończyć, więc się udało. Ech, mogę wam ino podziękować, że byliście ze mną przez te dwa tygodnie do świąt. Nie było takiej tragedii, jak myślałem, że będzie, przynajmniej u nas w G L S-ie. Znaczy, albo u mnie, nie wiem jak tam u reszty. Ale też było spokojniej niż rok temu, tak mi się wydaje. No i tyle. Fajnie, że byliście. Subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie. Zostawcie po sobie znak. Ewentualnie co byście chcieli jeszcze zobaczyć, o czym mogę gadać, czy ogólnie. I tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego.